O mój Boże. Cóż, tak też można stłumić bunt.
Kto wie, może od początku to planował.
Co, pogrom kolonistów?
Nie. Zwabić ich tu myślą o utopii, a potem okraść ze wszystkiego, co mieli.
Cóż, mówimy o bandzie piratów.
Mimo wszystko to okrutne, nawet jak na piratów.
Brama ani drgnie. Musimy się wspiąć.
Hodie mecum eris in paradiso.
Dziś ze mną będziesz w raju.
Ładny mi raj. Digna factis recipimus.
Odbieramy słuszną karę za nasze uczynki.
Zwłaszcza za bunt wobec Avery'ego.
To z Biblii. Skruszony złodziej. Dyzma. Avery miał lekką obsesję na jego punkcie.
Sam raczej nie odczuwał skruchy.
No, w swoim mniemaniu pewnie tak. Tylko na chwilę.
To nie wygląda stabilnie.
Bo nie jest. Ostrożnie. Przepraszam.
Chodź. Żyjesz? Wow. Witamy w dzielnicy Avery'ego.
Całkiem tu ładnie.